Zapraszam Was na test łodzi Smartliner z silnikiem Yamaha F100. Łódź na pierwszy rzut oka wygląda surowo, ale jest to łódź typowo wędkarska i priorytetem była ilość miejsca do łowienia. Na rufie mamy dwa siedziska, dalej duży kokpit, niedużą sterówkę i otwarty dziób z siedziskami. Na dziobie znajduje się również bakista z miejscem na windę kotwiczną lub odbijacze. Na rufie można rozłożyć półkę, która wypełnia przestrzeń pomiędzy siedziskami. Półkę tą można zamocować pionowo w specjalnym uchwycie. Pod spodem mamy akumulator, zbiornik paliwa i zbiornik na żywe ryby. Po lewej stronie kabiny mamy przejście na dziób. Nie wspomniałem wcześniej, ale na siedziskach dziobowych i narufowych można rozłożyć przypinane materace. Kabina ma otwierane drzwi z blokadą. W kabinie mamy wygodny fotel sternika z regulacją zarówno góra-dół, jak i przód-tył. Siedzisko ma dwie pozycje siedzenia. W kabinie znalazło się miejsce na przenośną toaletę chemiczną, ale trochę brakuje tutaj intymności. Dla pasażerów jest rozkładana dwuosobowa ławeczka. Na podszybiu znalazło się miejsce na ploter, który mimo sporych rozmiarów nie ogranicza widoczności. Po bokach kabiny są uchylane okienka zapewniające wentylację w upalne dni. Przednia szyba wyposażona jest w wycieraczkę. Silnik Yamaha na wolnych obrotach pracował cicho. Hydrauliczny sterociąg zapewniał płynną kontrolę. Co ciekawe, łódź bardziej reagowała na manewry do tyłu niż do przodu. To efekt falszkila na dnie. Manetka chodziła dość sztywno, ale to chyba kwestia dokładniejszej regulacji. Łódź w dwie osoby dość szybko wchodzi w ślizg. Na pewno przy pełnym obciążeniu trwałoby to dłużej. Po odpowiednim wytrymowaniu uzyskałem prędkość maksymalną 53 km na godzinę przy 5800 obrotów. Jednak najprzyjemniej płynęło się przy około 4000 obrotów i prędkości mniej więcej 35 km na godzinę. Zakręty łódź pokonuje dość płasko, jakby była przyklejona do tafli jeziora. Dopiero przy bardzo ostrych skrętach śruba łapała powietrze, co musiałem korygować trymem. Na zafalowanym jeziorzu Dąbie łódź dość mocno tłukła na fali. Płynąc z wiatrem było dużo przyjemniej. Zamykane drzwi dość mocno wyciszały silnik, ale miałem wrażenie, że w innych łodziach jest to dużo skuteczniejsze.
Dla kogo jest ta łódź? Odpowiedź jest krótka, tylko dla wędkarzy i to przede wszystkim morskich. Do rekreacji brakuje miejsc do spania, wygodniejszych siedzeń czy schowków. Po odpowiednim doposażeniu łódź zadowoli niejednego wędkarza. Jest to mój pierwszy test w wersji filmowej. Postaram się, aby kolejne filmy były ciekawsze. Podziękowania dla grupy Marine za udostępnienie łodzi do testu i zapraszam do subskrypcji kanału.